Mamy za plecami Vespę GTS 300. To jest już skuter, który ma całkiem solidne osiągi i generalnie jest taka tendencja, że skutery są coraz szybsze, coraz mocniejsze. Dlatego siadając na nie warto pomyśleć o bezpieczeństwie, ale to nie znaczy, że trzeba rezygnować ze stylu. I mamy dla Was dzisiaj kilka propozycji, jak można się ubrać na skuter. Jak kobieta się może ubrać na skuter w przypadku Vespy, ale nie tylko, zaraz zobaczycie za chwilę. Zacznijmy jednak od tego casualowego, lifestyle'owego setu, który Kamilu wybrałeś. Co Hania ma na sobie, gdybyś mógł w kilku zdaniach powiedzieć i dlaczego?
Może zaczniemy od dołu. Buciki właśnie, które nie przypominają do końca motocyklowej stylówki, a jednak są to buty motocyklowe, dodatkowo wzmacniane i dla pań, które szukają wyższego podbicia, obcasiku delikatnego też się znajdzie i właśnie to jest ten typ buta, idealnie sprawdzi się na skuterze w tych warunkach miejskich, to bezpieczeństwo będzie zachowane.
I to jest Falco Misty.
Dokładnie Falco Misty, o którym już kilka słów powiedzieliśmy.
Tak, w ogóle jeżeli chodzi o te rzeczy, które tutaj przedstawiamy, będziecie mogli znaleźć na dole linki do konkretnych produktów, jeżeli będziecie chcieli się dowiedzieć czegoś więcej. Ale wracamy do Hani.
Idąc troszeczkę wyżej, mamy dżinsy, coraz bardziej popularne na motocykl, choć nie tylko na motocykl, bo jeśli ktoś szuka czegoś bardzo wygodnego, to właśnie jeans motocyklowy, czy właśnie już teraz jeans skuterowy, bo tak możemy powiedzieć, to jest częsty wybór klientów. Przede wszystkim nie są już to takie toporne dżinsy z tych pierwszych wypustów, tylko ten materiał jest już na tyle cienki, a zarazem bezpieczny, że nie ogranicza nam tak ruchów, możemy się w nich swobodnie poruszać, a nawet i pracować przez pełne 8 godzin w pracy i dodatkowo dojeżdżać w nich, czuć się w pełni bezpiecznym. Mamy to akurat model od PMJ, już takie dżinsy wysokiej klasy z potrójnym certyfikatem AA.
I mamy tutaj jednocześnie cały czas ochraniacze. Tego nie widać, bo te dżinsy są bardzo dobrze dopasowane. O tym też możecie usłyszeć, dowiedzieć się w naszym tutorialu, jak dobrać spodnie motocyklowe. Natomiast tutaj jest pełny zestaw ochraniaczy. Dalej, kurtkę znamy bardzo dobrze, Dainese.
Kurtkę znamy bardzo dobrze i tu jest przykład na to, że nie tylko na motocykl, ale również na skuter, jeśli ktoś chce się czuć super bezpiecznie albo wyglądać bardzo dobrze, bo tu już mamy, tak jak widzimy, taki wyższy model od Dainese, dużo bardziej bezpieczny niż taka kurtka skórzana, którą kupimy w sklepie z odzieżą. I to jest właśnie taka podpowiedź ode mnie troszeczkę, że niektórzy myślą, że jak mają swoją kurtkę skórzaną, kupując ją gdzieś tam w sieciówce czy w jakimkolwiek innym sklepie, a ona ma służyć do chodzenia po ulicy, a nie do jazdy motocyklem, to ona w żadnym stopniu nas nie ochroni jak kurtka motocyklowa skórzana. Ta skóra jest zdecydowanie innej grubości i dodatkowo oczywiście muszą być dopasowane protektory do tej kurtki.
I to jest Razon 2.
Dokładnie.
I na koniec kask
Ojoj, jeszcze zapomniałeś o rękawicach.
o rękawicach. A, no tak, rękawice też nie są tutaj przypadkiem.
Też skóra, widzę, że styl troszeczkę retro.
I to jest przykład na to, że to nie musi być tak ciężkie, toporne, mocno zbrojone, nie musi to ociekać karbonem, a spełnia swoją funkcję. Mamy tutaj właśnie też przedstawiciela skórzanego, bardzo fajne na miasto, bo też są giga, giga wentylowane, a skuterem jeździmy głównie, gdy jest ciepło, choć oczywiście nie tylko, ale jak kompletujemy sobie tą odzież, to klienci głównie pytają o właśnie te przejażdżki typowo letnie, tak myślę 80% osób jeżdżących na skuterach jednak jeździ latem.
Rękawice też od Dainese, widziałem na zapięciu 1972 datę, ale to jest pewnie nawiązanie do retro, a model się nazywa...
Blackjack.
OK. I wracamy do naszego kasku, którego wspomniałem trochę pośpiesznie przed chwilą. Shoei, znany i lubiany przez naszych klientów, czyli J.O, tak?
Dokładnie tak. Jeśli ktoś szuka kasku premium na skuter, wygodnego, fajnie wykonanego, z wyściółką, która jest miła, przyjemna, a przede wszystkim chroni na miasto, J.O jest propozycją dla nich, dla tych skuterzystów, a mało tego, stoi za nami piękny GTS z pomarańczowymi dodatkami i tak jak widać, J.O widzi trend, tak naprawdę wie, które skutery jeżdżą najlepiej i są to oczywiście Vespy i też mimo że to japońska marka, pod te włoskie jednoślady, pod te włoskie skutery, grafiki w Shoeiu też się znajdą.
No tutaj przeszycia, te pomarańczowe pasy, świetnie to wygląda. Jest jeszcze oczywiście blenda, więc nie musicie jeździć na skuterze w okularach. Możecie sobie obsunąć blendę, cyk.
I teraz tak, co do kasku, jeszcze taka moja jedna rada. Michał akurat wspomniał o blendzie, więc to jest dobry moment na to, żeby o to zahaczyć. Jeśli ktoś chce się czuć w pełni bezpiecznie w takim kasku otwartym, to jest kask typowo miejski, jak jeździmy troszkę wolniej w korkach, a jeśli ktoś przemierza większe dystanse lub jest bardziej narażony choćby na jakiś przejazd przez obwodnicę, radziłbym wtedy wybierać kask z dłuższą szybą. Shoei też ma taki model i ta dłuższa szyba gdzieś poniżej brody chroni nas choćby od jakiegoś delikatnego kamyszka spod koła, czy od jakiegoś robaka, który leci. To niezbyt przyjemne, jeśli dostaniemy tym w twarz. W warunkach miejskich się to zdarza mniej, bo mamy też mniejsze te prędkości, ale jeśli ktoś wyjeżdża troszkę dalej za miasto, to jednak wybierać te kaski na skuter właśnie z tą szybą poniżej brody.
To nawet nie jest tylko tyle nieprzyjemne, co po prostu niebezpieczne. Te oczy trzeba chronić nawet nie przy dużych prędkościach. Może się to po prostu źle skończyć. Także blendę albo okulary warto mieć. Mamy styl ten bardziej casualowy, lifestyle'owy. Teraz zapraszamy Was do drugiej części, w której pokażemy, jak można się ubrać na skuter bardziej sportowo. Także widzimy się w drugiej części nagrania. Komentujcie, jeżeli macie jakieś pytania, no i przede wszystkim zapraszamy Was do Moto Mio. Wszystkie te rzeczy mamy dla Was na stanie. Czekamy na Was w Krakowie, na Zakopiańskiej.